Zobacz to, że otwór bramy kończy się tu. Nie? Czyli to jest otwór tak jakby na bramę. A standardowo prowadnice idą na tym samym poziomie, co krawędź otworu. A tutaj brama startuje troszeczkę do pionu i dopiero zawijają pod samym sufitem prowadnicę. Bo tutaj jest nadproża prawie metr. I dlatego, żeby prowadnice nie były w połowie tak jakby wysokości garażu, no to jest tak zwane podwyższone prowadzenie i prowadnice są bliżej sufitu. No bo normalna, standardowa brama, jakbyśmy zamontowali, to te prowadnice, które są u góry, byłyby tu, na tym poziomie.
One są tutaj, na wysokości.
Czyli one by były w połowie wysokości garażu. Z racji tego, że jest bardzo wysokie nadproże nad otworem bramy, tak?
A, okej. A, okej.
Bo ma prawie metr.
Czyli że jest wysoko po prostu.
Dokładnie tak. I żeby prowadnica pozioma nie była w połowie wysokości garażu tak naprawdę, to się robi podwyższone prowadzenie bramy i będzie pod samym sufitem.
A, okej. A, i ona będzie teraz tą wysoko, tak jak.
I całą przestrzeń w garażu mamy tak jakby otwartą, po otwarciu bramy. To występuje tylko w Wiśniowskim przy panelu o grubości 4 cm. A jest też brama o grubości 6 cm, taka cieplejsza, ale tak jakby w tej szóstce bramie już tego systemu nie można zrobić, nie?